Witam was widzowie w pierwszym odcinku w ogóle z Minecrafta chyba. E, Wybudowaliśmy sobie taki blok ośmiopiętrowy, mały, taki typowo dla osadnika. Mm, tu mamy wentylatory, co tak tak sobie jakoś wymyśliłem. Możemy to oczywiście ozdobić sobie pochodniami. Takie mieszkanka dla osadnika wybudowałem. Pośludziłem. Osiem pięter. Takie małe kawalerka w sumie taka w bloku. Mm. No, takie bloczki. Mam, mam zamiar oczywiście takich bloków stawiać, a stawiać. Bo po pierwsze szybko je się buduje. Mm. Aż tak dużo czasu nie zajmują. Tylko no na przyszłość większe bym sobie wybudował. Może bym sobie w takim zamieszkał. A takie dla osadnika wystarczy. Trochę tych osadników tu będzie. I oczywiście tak w ramach ozdoby bym wybudował na przykład piwnicę w bloku. Bo w sumie nie w każdym chyba bloku, a nie wiem, nie mieszkam w bloku, więc się na tym nie znam. No, ale mi się wydaje, że chyba nie w każdym bloku są piwnice, nie? Mi się wydaje. No jak mieszkacie w bloku i wiecie coś o tym, to możecie mi napisać oczywiście. Będę wdzięczny. Także tak się prezentuje w środku. Tutaj też mieszkanka parterowe są. A myślę, że te najgórne, górniej, górne są najlepsze, lepsze. Z widokiem, nie, na miasto rozwijające się. Mm, taki blok fajny, kolorowy, szyby ma. Tutaj jakiś domek. Aha, tutaj też. Tu. No a tutaj takie ten wymysł ludzki mój. Tutaj jakby dam takiego, nie wiem, burmistrza, prezydenta, coś takiego. Sala do głosowań oczywiście jest. To oczywiście, co jak nie. Najlepsze na świecie. Fajerwerki, nie? Ile mi to zajęło czasu, pewnie spytacie. No ja wam odpowiem, nie wiem, nie liczę. Nie liczyłem.
Najfajniejszy jest efekt tego, co mi wyszło. Mały blok. No mały, bo mały, ale jest, tak. Oczywiście tutaj tu do góry tego nie widzicie, ale tu jest pomieszczenie takie, wiecie, służbowe, coś takiego, nie? Co wymyśliłem. Mm, blok oczywiście z kwarcu był budowany, żeby był masywny, silny. Mm, a my w sumie tutaj na piwnicę nie mamy miejsca, chyba żebyśmy, wiecie, na przykład tutaj zabrali teren, nie? I się wykopali w dół. No można też tak pomyśleć o tym pająku. Zleci i umrze. No. Papa Brzydalu. Muszę sobie go nazwiemy, tabliczka. Mm, na przykład weźmiemy sobie tą. Firma YouTube. <clears throat> Firma YouTube. Nie. Ha. Firam napisałem? Firm. Fir. Firma miało być. No. Firma YouTube. Dziwna firma, nie miałem pomysłu. Przed chwilą to dosłownie wymyśliłem. Myślę, że wam się blok podoba. Jak tak, to do-, zostawcie łapki w górę. Szuba. Tak oczywiście, żeby nie było, to sobie wymyśliłem różne kolory szyb. Bo żeby nie było, że jeden blok ma, wiecie, jednakowe szyby, nie? Oczywiście takie mieszkanka tutaj mm, wybudowałem sobie. Tak to myślę też dla osadników, ludzi. Ścieżka. No w sumie tam też by, a to, to jest blok, to już wiecie, cywilizacja inna. Tutaj, nie wiem, na przykład kamień by się wybudował, nie? Albo asfalt, co się pomyśli. A ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, chyba krótkiego. Mm, bo krótkiego, ale był. Dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę, suba. Siemano, cześć i na ten moment mogę wam powiedzieć, że we wtorek po szkole może zrobię live'a, ale może, może, nie obiecuję, ale może zrobię, nie?